Boże Narodzenie to święta spotkania. Spotkania Boga z człowiekiem, Boga, który przychodzi do swoich. I w takim świetle i w głębi tego, co jest istotą tych świąt, możemy widzieć lepiej i głębiej tajemnicę spotkania człowieka z człowiekiem. I w tej atmosferze spotkania chciałem wszystkim, drodzy Państwo, moim, swoim złożyć najpiękniejsze świąteczne życzenia. Swoim, moim współpracownikom, wykładowcom, doktorantom, studentom, pracownikom administracji Wydziału Nauk Społecznych. Drodzy Państwo, abyśmy w czasie tych świąt, wszędzie gdzie jesteśmy, czuli się pośród swoich. Czuli tę atmosferę bycia razem, czerpiąc z głębi tego spotkania Boga z człowiekiem. I obyśmy z tego spotkania czerpali to, co najpiękniejsze w czasie tych świąt. Dobroć, miłość, pokój, bycie razem. Obyśmy byli swoimi dla innych i obyśmy doświadczali również tego, że jesteśmy pośród swoich i razem z nimi jako swoi, doświadczając bliskości tego, który zechciał być razem z nami, pokazując nam piękno naszego człowieczeństwa. Niech nam Pan błogosławi nie tylko w czasie tych świąt, ale również w każdym dniu nadchodzącego nowego roku, abyśmy dzięki Jego błogosławieństwu mieli siłę do znoszenia tego, co trudne, abyśmy doświadczali tego, co piękne, prawdziwe i dobre, i oby tego było jak najwięcej na wszystkich ścieżkach naszego życia. Abyśmy doświadczali Jego obecności, obecności, która przynosi nadzieję i sens tego wszystkiego, czego doświadczamy, co przeżywamy i w czym mamy nadzieję. Niech ten rok będzie rokiem dobra, nadziei i odkrywania tego, co najpiękniejsze w naszym życiu pośród swoich. I drodzy Państwo, jako swoim chcę złożyć Państwu te najpiękniejsze życzenia świąteczne, dobrych, błogosławionych świąt, dobrego, błogosławionego nowego roku. Szczęść Boże.